Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w filmie, na który chyba dosyć sporo osób czekało, ponieważ ponownie możemy zobaczyć Alicję DiCaprio, tym razem w serii Więźniarki, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Jak może część z Was pamięta, Alicja trafiła do więzienia na dożywocie, będę o tym jeszcze wspominać później, także trochę tutaj czasu <laughs> spędzi. Właśnie jest w miejscu, w którym, wiecie, robią zdjęcie do takiej, wiecie, bazy więziennej. Jest już ubrana w pomarańczowy kombinezon, a ja za chwilę Wam pokażę całe więzienie, opowiem o pozostałych bohaterkach. Także co, zapraszam Was już do oglądania dalej. Może tak, na początek pokażę Wam tak ogólnie, jak wygląda całe więzienie. Tutaj, jak widzicie, są jacyś gapie, <laughs> że tak powiem, którzy tutaj się błąkają koło więzienia, ale jak widzicie, jest bardzo wysoki mur, także myślę, że nic szczególnego nie zobaczą. Ja sobie już przestawię oczywiście na kamerkę Sims 3. Zjedziemy sobie na dół. Wiecie co, może na chwilę zatrzymam, żeby nie tracić cennego czasu, tych pierwszych chwil Alicji i opowiem Wam co, gdzie i jak. Może zaczniemy od pana strażnika. Pan strażnik Patryk Sikora. I tak szybciutko powiem o tych strażnikach. Strażników jest trzech. Każdego dnia pojawia się inny strażnik. No wiadomo, żeby sobie odpoczął po całodziennym dyżurze. Początkowo zamierzałam mieć kilku strażników naraz, ale zdecydowałam się, że będzie mało więźniarek, ale one będą, wiecie, część z nich już wyjdzie, bo ma na przykład krótszy wyrok, no wiadomo, krótszy niż dożywocie, no to każdy będzie. I na jej miejsce pojawi się ktoś nowy, będzie nowa historia tej uczestniczki, więc uczestniczki, Boże, więźniarki <laughs> osadzonej, więc myślę, że tak będzie ciekawiej niż wiele dziewczyn naraz, też będzie mi łatwiej je ogarnąć. Więc dzisiaj jest Patryk, ale jest też dwóch innych strażników i jest również pani dyrektor, która też na pewno się pojawi. Więc jeżeli chodzi o strażnika, to może tutaj od razu przejdziemy sobie. Dzisiaj będzie taki organizacyjny odcinek, więc wybaczcie, jeżeli to będzie nudne. Ale myślę, że to też jest ważne. Tutaj widzę jakieś śmieci, więc ja to tutaj poprzenoszę, ponieważ mamy jedną dziewczynę, która zajmuje się sprzątaniem, ale o tym za chwilę. Także tutaj jest taki mały domek strażnika, jeżeli tak mogę powiedzieć. O, tak to wygląda, więc dobra, zamknijmy sobie. Tutaj ma łazienkę, jakieś tam, wiecie, książki. Tutaj nie mogą oczywiście nasze więźniarki wchodzić. Tutaj jest biuro i tu jest taki mały pokoik, wiecie, jak są nocne dyżury, dziewczyny są zamknięte w celach, no to może się strażnik zdrzemnąć. Oczywiście ma podgląd na całe więzienie, tam powiedzmy, że w nocy jest spokój, no bo one są w celach. Okej, więc to by było tyle w kwestii strażnika i resztę poznacie po prostu później. Myślę, jak Wam tutaj najsprytniej pokazać, ale może po prostu tak pokrótce. No tutaj mamy taki mały ogródek, dziewczyny tutaj będą pracować. No tutaj, jak mogliście zobaczyć, wchodzi się do więzienia. Tutaj są właśnie robione ta rejestracja, zdjęcie, zapis do bazy więziennej. Tu jest pokój telewizyjny i właściwie tu już jest mój pierwszy falstart i drugi <laughs> falstart to pieniądze na koncie. Oczywiście pamiętałam o tym godzinę przed nagraniem, myślałam o tym cały czas i zapomniałam, więc zostawiam im 1000 simoleonów, dlatego że 10 tysięcy mi się zostawiło, no niech <laughs> będzie, okej, niech już będzie, tak los tak chciał, dlatego że one mają same na siebie pracować. Taka jest zasada tego więzienia główna. Więc tak, dziewczyny tutaj Wam powiem, żeby podeszły. Tak, jeszcze raz, Agata może niech tutaj podejdzie i tutaj mamy jeszcze <laughs> Sylwię i Sylwia też tutaj podejdzie. Zaraz o nich się wszystko dowiecie. Tylko tutaj szybciutko dziewczyny wychodzimy. Alicja, moja droga, też wychodzisz. <laughs> Tamtej leci para z uszu. I już Wam powiem, że oczywiście dziewczyny nie będą lubić Alicji. Oj, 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 zaraz poczekajcie. Tutaj zrobimy zablokuj drzwi dla wszystkich. Dlatego, że pokój telewizyjny jest tylko do użytku w niedzielę, jeżeli dziewczyny w ciągu tygodnia dobrze się spiszą. Dobra, muszę nabrać tempa. Tutaj mamy pokój taki lekarski, gdyby ktoś był chory, wiecie, takie szmerki, bajerki. Tutaj mamy pralnię, taki trochę magazyn, jakieś takie, wiecie, duperele. Z czego tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, dlatego że oczywiście, wiecie, jak jest z moim sterowaniem, zwłaszcza że dosyć długo tutaj nie grałam tak na playu, tylko dosyć dużo tworzyłam, a nie grałam. Także tutaj są drzwi do sekretnego pokoju, na które tam, wiecie, jest ciche przyzwolenie. Oj, co ja chciałam to. Ponieważ to jest taki kącik beauty, <laughs> wiecie, fryzjerka, fryzjerstwo i tak dalej. Tutaj mamy łazienki, prysznice, kibelki, wiadomo, bez rewelacji. I tutaj najciekawsza rzecz, czyli cele z tymi drzwiami, które są faktycznie funkcjonalne, ale to zobaczycie za chwilę. Tutaj mamy taki jakby, tu sobie mogę posiedzieć, wiecie, pograć w karty, poćwiczyć. Tutaj mamy ule, ponieważ tak jak mówię, no z czegoś więzienie żyć musi. To jest takie więzienie samofinansujące się. Coś, co mi się jeszcze przypomniało, no to oczywiście tutaj jest kuchnia, jadalnia, no to myślę, że zobaczyliście kątem oka, ale tutaj jest zejście na dół i tutaj, moi drodzy, są cele. I może tak kliknę na chwilę play, żebyście zobaczyli, jak tutaj szczury latają. I to są takie izolatki dla dziewczyn, dla tych więźniarek wyjątkowo niegrzecznych po jakiejś bójce czy czymś takim. Myślę, że tutaj zamkniemy dziewczyny na 2-3 dni. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. A ja już może na Alicję, bo dawno jej nie widzieliśmy. I może jeszcze na chwilę to ostatnie play, już wybaczcie, ale zobaczcie, idzie taka oczywiście dumna, myśli, że każdy będzie ją tutaj lubił, bo ona jest, wiecie, gwiazdą, mimo że dużo złego narobiła, to myśli sobie, że każdy tutaj będzie jej podporządkowany, no bo wiecie, Alicja to Alicja, zawsze lubiła być w centrum uwagi, lubiła być taka, wiecie, żeby tam każdy zabiegał o jej względy. No ale myślę, że może być różnie, <laughs> co się zaraz okaże. Zobaczcie, no nie za bardzo tutaj ją mile przywitano. Szczególnie nie lubi jej tutaj nasza Agata Nevada <laughs> Orlińska. Na pewno będzie o niej trochę więcej w kolejnych odcinkach, ale też bardzo nie lubi jej nasza Sylwia Urban, taka Sylwia, zatrzymaj się na chwilę, proszę, bo chcę tak, żebyście tutaj dzisiaj tak chociaż się troszeczkę obeznali, opatrzyli z dziewczynami, no z kobietami, bo tutaj na przykład mamy Albertynę Pierożek, która jest już seniorką. Ale Sylwia też bardzo nie lubi Alicji, już Wam pokażę, dlatego że ona kiedyś była jej dużą fanką, oglądała wszystkie filmy z nią, chciała od niej autografy, a Alicja ją, wiecie, zawsze tam zbywała, a zresztą po tym wszystkim, co się o niej dowiedziała, o tych morderstwach i tak dalej, no to Alicji znielubiła. Bardzo. Okej, klikam play. I może tak dla przypomnienia, bo wiem, że też nie każdy pewnie oglądał całą serię. Może stój, Alicja, bo ja chcę jeszcze Alicji przydzielić pracę, bo oczywiście, jak mówiłam, każdy w tym więzieniu musi się czymś zajmować, a ja chcę troszeczkę pogadać, więc Alicja została wytypowana do, moi drodzy, sprzedaży miodu. Więc będzie sprzedawała tutaj miody w naszych ulach. Nikt nie chce się wziąć za tą pracę, więc wytypowano tutaj Alicję. Alicja, widzę, że próbuje tutaj zagadać Patryka, bo wiecie, Alicja tam lubi mężczyzn, a że tutaj jest mało mężczyzn, no to Patryk <laughs> jako jedyny tutaj został, wiecie, przez Alicję zauważony. Boże, czy to miało sens? No, w każdym razie, tak pokrótce dla osób, które nie znają serii z Alicją poprzedniej, Alicja zrobiła dużo złego, kradła, podrabiała pieniądze, mordowała, sprzedawała dzieci i wiele, wiele innych, więc polecam Wam zobaczyć ostatni odcinek Niebezpiecznych Marzeń. A, no i najgorsza zbrodnia jej życia, no to spaliła swojego męża i jego kochankę w domu kochanki męża swego Leonardo DiCaprio. <laughs> Dobra, mniejsza z tym, także ona tutaj na pewno nie będzie szczęśliwa po tej sprzedaży miodu, bo jak widzicie, pszczoły ją tutaj nieźle atakują. I tak, widzę, że Sylwia sprząta, także to jest ok, bo akurat Sylwia jest schludna i Sylwia została wytypowana do właśnie takich prac porządkowych u nas. Tam widzę, że Agata się nudzi, ale zaraz się przestanie nudzić. Nasza tutaj Albertyna jest smutna, smutna z powodu zła, z tego co mi się wydaje, tak, ponieważ ona ma cechę dobra, co może być dziwne, <laughs> bo siedzi w więzieniu, ale dowiecie się o tym wkrótce. Także Albertyna tutaj ugotuje jakieś jajka na toście, ponieważ ona jest wytypowana na kucharkę. Dalej mamy Celinę i Celina jest oszołomiona i w ogóle jest chyba chora, więc jeżeli tak, widzę, że tutaj jest jakaś wysypka, no to Celina do pokoju medycznego i proszę bardzo, weźmie lekarstwo. I tu Wam jeszcze powiem taką ciekawostkę, że ja nie miałam pakietu Wielkie Pranie i wyładuj i połóż pranie, wyładuj i powieś na sznurku na pranie. I specjalnie po tą serię kupiłam właśnie to wielkie pranie i to jeszcze w pełnej cenie, nie na promocji, więc jestem trochę na siebie zła, bo oszczędzam pieniądze ostatnio dosyć gorączkowo, ale stwierdziłam, że mega bym chciała. I coś Wam tutaj jeszcze powiem, że nasza seria została inspirowana oczywiście serialem Orange is the New Black, który specjalnie po tą serię obejrzałam na Netflixie, więc koniecznie dajcie znać, kto z Was oglądał, kto z Was lubi ten serial. Oczywiście nie jest to żadne odwzorowanie, jest to po prostu obejrzane przeze mnie w ramach inspiracji. Okej, bo się tutaj za bardzo rozgaduję. Agata Nevada Orlińska chce grać w piłkę, ale ona znowu jest taka, powiedzmy, przydzielona do majsterkowania, więc ona tutaj zrobi jakiś mebel, donicę ogrodową na przykład, a jest jeszcze Celina i czy ja Celinie kazałam prać? Czy mi się pomyliło? Nie. Celina wszystko zasieje, ponieważ ona jest tutaj oddelegowana do ogrodnictwa. Tutaj widzę, że nasza Albertyna ugotowała, więc to niech leży, kto będzie głodny, niech sobie je. Tu jak możecie zobaczyć, pan strażnik też jakaś wysypka, także on idzie sobie wziąć teraz lekarstwo. I co wam jeszcze powiem, to dostaliśmy rachunki, także zaraz tutaj nasz strażnik, jako taki, wiecie, tutaj też człowiek od organizacji. Gdzie ty idziesz? Wracaj po to <laughs> lekarstwo. Człowiek od organizacji zapłaci również rachunki. No nic, słuchajcie, pan strażnik chodził w tej we w te, więc nawet już wam oszczędzę tego. Tutaj Celina sadzi, Agata rzeźbi. I zobaczmy naszą Alicję, która, <laughs> jak widzicie, jest w stanie bardzo niezbyt dobrym, ponieważ jest pogryziona przez pszczoły, użądlenie, gorączkuje. Nikt jej nie powiedział, że może sobie wziąć lek, więc będzie sobie przez chwilę chora. Może tutaj sobie coś byś zjadła. Jak widzicie, ona ostro przytyła w tych ostatnich odcinkach Niebezpiecznych Marzeń, więc jest taka troszeczkę większa niż zwykle. I co ciekawe, co wam jeszcze muszę powiedzieć, to oczywiście, tak jak mówiłam, te nasze więźniarki będą, możesz też napić się wody. Patrzcie, mam tutaj specjalny automat do wody. Co chciałam powiedzieć, że zmieniłam, tak, w ogóle zacznę od tego, że te więźniarki mają jakiś tam określony wyrok w latach. I zmieniłam, już Wam tutaj pokażę, że jeżeli klikniemy na Alicję, Alicja ma tak jakby dzisiaj urodziny. Okej, wiecie co, weszłam i weszłam w opcję gry, ale nie wiem, czemu tu mi się nie pokazuje, że jeden dzień. W każdym razie zobaczcie, że ma 362 dni na 362, dlatego że ja zmieniłam specjalnie długość trwania poszczególnych grup wiekowych po to, żeby mniej więcej wyszło tak, że jeden rok, jesień, wiosna, lato, jesień, zima w Simsach to był taki jakby jeden ludzki rok. Nie wiem, czy to będzie miało sens, zobaczymy. Różne tutaj kalkulacje mi szły. Także ona by sobie chciała pogadać, więc nie wiem, z kim ty sobie możesz pogadać. Może spróbujesz z tą Sylwią, bo stwierdzisz, że ta Sylwia jest taka miła, cichutka dziewczyna. Widzę, że tutaj panuje jakaś straszna pandemia, nie no, epidemia, choroba ogólnie. Może tutaj spróbuję się tutaj jakoś tak popisać, wiecie, ona takie, zaraz, zaraz. O, może tak odegra jakąś scenę. Scenę...
Dramatyczną. <laughs> Opowie o swoim dramatycznym losie. Nie wiem, czy kogokolwiek to zainteresuje. O 20 zamykamy cele, także jeszcze tutaj chwila została. Aha, no i napiję się tej wody, więc pij. Ja Wam zostawię link do tego automatu w opisie. Ja to jeszcze może poproszę Albertynę, żeby zawołała wszystkich na posiłek, bo później będzie tak, że wszyscy będą głodni, a to będzie świeże jeszcze, no 7 godzin, więc tam spokojnie. Okej, ciężko tutaj, wiecie, tak, o, olała ją. <laughs> Zlekceważyła całkowicie. Ciężko tutaj się tak ustawić. Więc co, chciałabyś z kimś pogadać, więc no nie wiem, no <laughs> nikt nie chce z tobą rozmawiać. Tak jak wiecie, wszyscy się schodzą, żeby pojeść. Sylwia, czy ty jesteś jakoś... <clears throat> Sylwia idzie do Alicji, przepraszam, jak mnie strasznie tutaj zatyka. Dawno tak dużo nie gadałam. W każdym razie, może byś tutaj Sylwia też podeszła, albo dobra, odkliknę ci tą Alicję. Alicja spróbuje teraz pogadać z Agatą Nevadą. Nie wiem, coś tutaj, coś bym takiego chciała, żebyś się popisała. Przekup, by zyskać przyjaźń, no ale tutaj nie masz swoich pieniędzy. Może coś złośliwego, skłam na temat, przestrasz, zmyślone... Co to za plama? Nie wiem, nie wiem, coś takiego, wiecie, takiego w stylu Alicji Głupkowatego. Ona też tak porusza się w takim tym swoim chodzie gwiazdorskim. Jeszcze tutaj nie spotkała ją nauczka. No ale Alicja tutaj może wszystkim opowie, że hello, hello, ja mam dzisiaj urodziny. No i ja mam taki pomysł, żeby Agatka, która ma dosyć sprytne ręce, o czym też się pewnie przekonacie później, zaproponuje jej wizytę w kąciku beauty. Więc zaraz tutaj, jak to klikniemy, tak? Może zaproponuj nową fryzurę Alicji. Nie wiem, czy one się tutaj zgodzą, bo one się tutaj nie lubią, ale może coś z tego wyjdzie. No i inspirując się również Orange is the New Black, będzie w tej serii tak, że w każdym odcinku będziemy przenosić się do przeszłości, nie przyszłości, tylko przeszłości i patrzeć na to, co doprowadziło do tego, że dana więźniarka jest tu, gdzie jest. Będzie coś z tej fryzury, czy nie będzie?
Sweezo.
Zaproponuj nową fryzurę, Alicja. Obawiam się, że przez to, że one się nie lubią, to to się nie uda. Chociaż Alicja jeszcze je i Agata też jeszcze je. Jestem w gorącej wodzie kąpana. Dobra. Będzie próba rozmowy.
Viva Desu.
I co ty, Alicja, na to?
Plebo.
Jako taki prezent urodzinowy. Alicja, zgodzisz się? Dobra, może O, tej leci para z uszu. Nerwowa dziewczyna jest bardzo. Moi drodzy, kolejna próba z tym, że zmieniłam tutaj, że one się niby lubią. No bo tam wiecie, Agata tam jej tam jakoś tam przychwaliła, podgadała, tylko panie strażniku, pan jest tutaj całkowicie zbędny. Usiądź tutaj, usiądź i tam, wiesz, patroluj, co się dzieje, ale niekoniecznie w tym kąciku beauty, że tak powiem. No i Agata tutaj się bierze do roboty.
Na razie coś tam poprawia, poprawia, coś tam suszy, a my widzimy się teraz w przeszłości u jednej z więźniarek. I cofamy się o kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt lat do tyłu i jesteśmy przed domem Albertyny Pierożek w takim pięknym, zielonym otoczeniu Windenburga. Nigdy nie wiem, czy tak się to wymawia. W każdym razie jest gorąca niedziela, letnia niedziela. I co? Oczywiście standardowo zmiana kamerki i zjeżdżamy sobie na dół. Bardzo mi się podoba ten dom. Oczywiście ten dom, jak i więzienie pobrałam z galerii, tylko sobie po swojemu pozmieniałam. I tak, może od początku, od najważniejszej osoby, Albertyna. Albertyna, młoda Albertyna jest teraz, no nie taka młoda, bo jest już dorosła, ale na pewno młodsza niż w tej chwili, w której widzieliście ją przed chwilą, czyli w więzieniu. I chciałabym, żeby przyrządziła wystawny posiłek, może kolacja. No niech będzie kolacja, bo w sumie już jest 18, więc nie wiem, może kolacja. A dawaj z indykiem, niech będzie z indykiem. Także nasza Albertyna w tym momencie, no nie, córka chora, może zaraz wyzdrowieje, bo tutaj nie psuj mi konwencji. Albertyna pracuje jako kucharka w tym momencie właśnie. Zobaczcie, asystentka zmywacza naczyń i tutaj jest córka Albertyny, Hanna Pierożek, i właśnie do niej przyszedł jej chłopak. Jej chłopak Marcin Kawka. Także moi drodzy młodzi, może byście sobie tutaj gdzieś usiedli. Tutaj pracuje tata. Poczekajcie chwilkę, ja tutaj mu kliknę jeszcze raz. O, on jest jakiś strasznie zmęczony. Ale kariera... Nie, nie, nie. Napisz felieton. On pracuje jako roznosiciel gazet. Tutaj mamy dwa kociaki, mamy czarusia i tutaj mamy... Stój. <laughs> Dawno nie gram zwierzakami. W ogóle dajcie znać, czy macie taki problem, czy tylko ja, bo po prostu doprowadza mnie to do szału. Miganie krawędzi. Zobaczcie tam jakieś w ogóle coś strasznego. Tutaj mamy budynia. Okej, więc ja bym chciała, żeby nasza Hania razem z swoim chłopakiem gdzieś usiedli. O, tutaj mamy taki piękny pokój, oszklony. Tutaj sobie o, usiądź, aha, no ale jak zawołać naszego chłopca? Popraw humor i tutaj może usiądźcie sobie razem. Okej, możecie sobie obejrzeć coś w telewizji. No i oczywiście odkąd pobrałam, kupiłam to wielkie pranie, to w każdym domu <laughs> wciskam pralkę i suszarkę. Także jak widzicie, Hania i Marcin to są tacy typowi nastolatkowie. Może tutaj, nie wiem, dorocz się zalotnie. Tutaj widzę, że tatuś Franciszek Pierożek na straży tutaj wiecie, porządku, przyszedł i sobie siedzi, więc Franciszku, mój drogi, może tutaj włączysz telewizję, oglądaj kanał polityczny, niech będzie. O, tu jest coś nakupczone, przydałoby się sprzątnąć, ale jeżeli Albertyna tutaj przybyła, to znaczy, że obiad powinien być gotowy i jest gotowy, więc może tutaj przełożymy i Albertyna zawoła całą rodzinę na posiłek, na wystawny posiłek. Albertyna dzwoneczkiem dzwoni, wzywa, także tutaj sobie wszyscy usiądą i pojedzą. I może Wam pokażę tak na szybko górę, chociaż w dzisiejszym odcinku to tak naprawdę jeszcze mało znaczy. Tutaj łazienka, tutaj jest jakiś taki, wiecie, rupieciarnia tak zwana, pokój naszej Hani, łazienka. W ogóle zapomniałam o tej łazience, że tutaj jest, ale jest, ok, i pokój rodziców. Hania, czy tutaj sobie nie mogłabyś usiąść? Usiądź tutaj, usiądź i kontynuuj jedzenie, chyba że tam się nie wciśniesz. W sumie, no właśnie. No nic, to po prostu <laughs> jedz na siedząco, bo mi się, czy jedz na stojąco, bo mi się to już nie chce zmieniać. Także moi drodzy, dzisiaj to by było tyle. Pokazałam Wam Albertynę w wersji odmłodzonej i oczywiście nie zdradzę Wam od razu, co się stało, co doprowadziło do tego, że jest jak jest, że jest w więzieniu. I myślę, że w ogóle na tym dzisiejszy wprowadzający odcinek się zakończy, ponieważ chciałabym Was zachęcić do obejrzenia kolejnego, żebyście z niecierpliwością, <laughs> mam nadzieję, czekali na to, co się wydarzy później. Może tutaj Hania jeszcze swojego chłopaka pocałuje. Romantyczne. To będzie jakieś patrzenie się chyba w chmury. To może okej, jak sobie zjecie, tak sobie zjedzą, poczekajcie, poczekam aż zjedzą. Jak widzicie, trzymają się tutaj romantycznie za rączki i będą patrzeć sobie romantycznie w gwiazdy. I fajnie to wygląda, <laughs> jak się położyli nieszczęśliwie w trawie. Ojej, ładniej to wygląda, kiedy to dziewczyna leży na chłopaku, a nie chłopak na dziewczynie, ale no nieważne. W każdym razie no po prostu chciałabym Was zachęcić do obejrzenia kolejnego odcinka, żeby dowiedzieć się, co tak właściwie zaszło zarówno u Albertyny, jak i u innych dziewczyn, kobiet. Jak mówiłam, one będą się wymieniać. Mam nadzieję, że nie będzie nudno, że seria będzie Wam się podobała. Jeżeli macie jakieś uwagi, jakieś może propozycje, na pewno wezmę to pod uwagę, piszcie w komentarzu. Jeżeli Wam się seria podoba lub nie podoba, też piszcie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli stawicie kciuk w górę. Już mi się język plącze, ale to jest, wiecie, nagrywanie po dłuższej przerwie tak zwykle bywa. Także co, mam nadzieję, że seria będzie fajna, ponieważ to na niej będę się w najbliższym czasie mocno skupiać. Ja już dłużej Was nie zamęczam. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia mojego kanału, ponieważ już wkrótce druga część, poznamy inne dziewczyny bliżej. Nie nakręcam się, bo już gadam jak Katarynka. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pa pa!